Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie
Proszę bardzo.
Śmierdzi.
Tu jest nasza mikrowela.
O, i jest super <laughs> mikro.
To co?
Jest pola mikrowela. Mikrofa. Jest fajna szczotka. Mm, taka sexy, można sprzątać.
Zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi.
Nie, zaraz będzie strzelać.
Nie, powinno strzelać razem z tym, żeby to się powiększało. Na razie to tylko się powiększa, a jak padnie...
Robimy popcorn.
Jezu, Anka, uwierz, to zawsze nerwów.
A jak to... No przecież słyszałam!
Właśnie. Pola, chcesz grzyby? Pola, grzyby chcesz? Nakręć mnie grzybami.
One są...
Tak, mam grzyby. Ale śmierdzą, fuj.
Dobrze, może historię od początku. Y, to ja powiem.
Był sobie popcorn.
Dobra, Y, nie.
Popcorn był zapakowany w taki oto pojemnik.
Y,
On był mały, prawda? Popcorn jest zrobiony z kukurydzy ogólnie rzecz biorąc.
y, patrz, pękło.
Może mi patrz. A to pod...
Pęka!
Cicho.
Akcja.
Zrobiłam popcorn, zrobiłam popcorn.
Zrobiłam.
Jestem lepszą kucharką od was.
Zabiłam.
Ty, to pęka.
Ale Ła!
Cicho.
Fuck yeah!
Alko.
I to nie jest przekleństwo. Macie przeprosić za to. I kto tu nie umie zrobić popcornu?
Ale tego nie.
Ja umiem, ja umiem. Nawet którzy się dali do mikrofonu.
Ej, ale my czekamy dłużej niż dwie minuty czy cztery, jak oni tam kazali. Nie będziemy wiedziały, kiedy go otworzyć. I będzie cały czarny.
Kiedy... Nie, ja wie, nie, ja będę wiedziała.
Skąd niby?
Jak tak napęcznieje, tak jeszcze bardziej. <laughs> Albo rozpali. To wtedy wyjmiemy. Kanahara.
Zrobię reklamę Haribo. Haribo smak radości, Haribo smak radości. I tak zgnij mi, gnij misiu, gnij misiu.
Albo jeszcze przyklei.
To, to się roztopi.
Tak, tak. Zrobimy mu operację.
Zrobił się grubszy.
Operacja nerek. Wytnijmy mu nerki.
Ej, to poczekaj, nóż wezmę.
O Boże.
Sadystką jestem.
Mazurowa gdzie masz
Wera go rozerwie.
Dawaj, dawaj, włożymy do piekarnika.
Tak, może.
Tak, Wera.
Teraz ci jak puchnie, to będziesz miała. A Mazurowa tuli mnie od tyłu. Bierze mnie od tyłu, popcorn pęka.
Ze śmiechu.
Ej, ale patrzcie, tu, tu się rusza.
Ej, możesz go wyjmiemy, bo zaraz wyjmiemy i będzie cały czarny.
Nie!
Nie, jeszcze nie.
Dobra, wyjmiemy.
To musi tak ostro strzelać.
Skąd ty to wiesz? Robiłaś jakiś popcorn? No, na głębokim.
Jasne.
Pola, pokaż swoje ekstra portki na piżamę.
Ej, ucho mnie swędzi.
Proszę bardzo, o, o skarpetki.
<laughs> Skarpetki są super.
Moja piżama.
Bardzo ładna. Bardzo.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno.
Dobrze.
Cicho, ale
Oto nasze dziewczęta y, próbują wynieść na <laughs> górną y, do górnej sypialni oto ten materac.
Ej, to jest naprawdę
Mazurowa pęka, Pola się już zwija. Co to będzie, co to będzie?
Głucho wszędzie, cicho wszędzie, co to będzie, a nie Pola się
Dobra.
Nie no może
Po, Pola się zwija.
To chodź szybko.
No, Mazurowa z drugiej strony to bierz. Od tyłu.
Ja muszę iść cicho, bo się nie
Wera, Mazur znowu idzie kupę.
Sama to
To może ja popcham. Pola, pchaj.
Dobra, puść, puść, sama to wciągnę.
Mazurowa uciekła.
Ale mi się gorąco zrobi.
No widzisz? Ciekawe co z popcornem. No idź. <laughs> Tak linowało się. Nie, jest, idzie dalej. Pola, <laughs> jeszcze wyżej. Został odcinek drogi mniej więcej taki. Koniec.
Pokaż jaki symbol.
<laughs> Dobrze. Pójdziemy na górę.
Ej, to leci.
Po...
Ła, kurde, przygniata mnie.
Ej, Pola, ja to trzymam. Pola, wstawaj. Pola, wstań stąd. Wstań stąd. Mazurowa przyszła. Mazurowa, pchaj to.
Wera, przypomniałeś to o kupie?
Nie, Pola, idź, ej.
Mazurowa, pchaj to.
No nie
Haj.
Jest, aleluja. Prawie, prawie skończy.
No nie właśnie.
Prawie...
Tak nie.
Dobra, idźcie. Dalej. Fuck yes, skończyłyśmy. E, teraz pokażemy syf e, Weroniki.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi, głucha.
Jakbym słyszała. O, kameruj popcorn.
Nie popatrzę.
Trzeba nóż. Zobacz, gdzie masz nóż? Wiesz, że twój...
I wiesz, że swój chyba piekarnik nadal chodzi?
No on się tak ten, on zawsze tak.
Gdzie ty kurwa masz ten nóż?
Zamknij.
Poczekaj. Poczekaj, to jest zdjęcie. To nie chodzi o to, że palił się.
Patrz, patrz.
Nie, tego też.
I czemu on taki mały jest?
Bo mu dupa nie urosła.
Dobra.
No, teraz próbujemy.
Pyszota.
A.
Mm, pyszota.
Co to jest? To się nie dopaliły.
Mm, pyszota.
Nie jest zły.
Mm.
Jak na nas nie jest zły.
Znowu nam się nie udało.
To jest celowo.
Mm. Weźmy, posypmy.
A ja, ja się myć mogę?
No nie.
Ale to się soli, czy to się kręci i się soli?
Tak? Nie, to się soli. Już tyle posoliłaś. To zatrzymuję wodę w organizmie. Ale próbujemy? <laughs> Nie no, nie Nie.
Fuu, to przepis mojej babci.
Nie złe. Spróbuję, spróbuję tego.
Ej, ale to jest najlepsze, że to chodzi.
Spróbuję spalonego. Spalony też nie. Mm. Ble. Ocharałam i temu.
Niedobre.
Nie jedzmy spalonego. No, no to dużo się tu nie najemy.
No, chipsy.
One są ocharane. Mazurowa ocharała. Ta mniejsza. Pola.
Ta mniejsza już śpi.
Siła.
A czekaj.
Mniam.
Ale mam masłem.
Mhm. O. Mm. Nam się nie udało, to znaczy mi, jako osobie towarzyszącej, ponieważ ten popcorn powinno się robić w mikrofali, albo jak to Pola mówi, w mikroweli, <laughs> a nie w piekarniku.
Moja sandebestera.
Ale nie jest złe. Pozdrawiamy firmę Masło do mikrofale i rury. Kanto. Nie, Kanto. Ja, dobra, nieważne. Jakiś popcorn. Nie kupujcie tego popcornu. E, to może ja skameruję.
Moje nogi.
Moja kochana.
Zmieniam swój strój.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno.